Cześć! Kolejny odcinek o tym, co warto zabrać ze sobą nad morze, kiedy jedzie się na wakacje pod namiot z psem. Może niekoniecznie pod namiot, w ogóle nad wodę. To jak widzicie jest wózek. To jest taki zwykły wózek ogrodowy, trochę wzmocniony. Ja go kupiłam pod kątem wystaw. Na wystawach on się sprawdził świetnie, bo nienawidzę na wystawach dźwigać klamotów, kiedy jestem tam z dwoma psami. Pomyślałam, że zabiorę go ze sobą nad morze, bo też może się przydać, tam też na plaży ciągnie się kilka klamotów, które są dość potrzebne, typu jakaś woda, torebka, aparat fotograficzny, statyw, to wszystkie bajery, które ze sobą wzięłam. Natomiast powiem Wam tak, na plaży ten wózek kompletnie się nie sprawdził. Brudzenie kółkami w piachu to był po prostu dla mnie hardcore. Na szczęście Wiktor jest fanem ciągnięcia na szelkach, więc po prostu, ponieważ brałam go na spacery w szelkach, zaprzągnęłam go, przypięłam go do tego wózka i on po prostu pomógł mi wtargać ten wózek, bo nie dość, że tam było trochę pod górkę, to potem po plaży ten głęboki piach to była masakra. No kółka, jak widzicie, nie są jakoś specjalne duże, one są dosyć wąskie, może dlatego też było mi ciężko. Sam wózek w sobie trochę waży, ale nie jest to jakiś mega ciężar. Natomiast doładowany jakimiś parawanami, parasolami, matami, y, samorozkładającym się namiotem i tego typu rzeczami, no trochę ważył i powiem szczerze, wzięłam go na plażę tylko raz i nigdy więcej tego nie powtórzyłam. Zbajerowało mnie to, że wiedziałam, że y, inni po prostu te wózki targają, jak mają dzieci, ciągną je na plażę, więc pomyślałam sobie, w sumie mam ten wózek, wzięłam go ze sobą, dlaczego by nie skorzystać. Natomiast nie polecam go, ciągnięcie go po piachu, jeśli nie macie psa zaprzęgowego, jest po prostu tragedią. Ale sam sobie wózek naprawdę fajnie się sprawdza, dlatego że to jest, słuchajcie, bajer, który jest właściwie mm, bardzo wygodny, zajmuje mega mało miejsca, składa się go po prostu w kilka sekund, bo tutaj jest rączka, która jest składana, dno, które dosłownie wyciągacie w parę minut. Wózek cały składa się baje-, bajerancko łatwo, potem zapina się dookoła taśmę, która go ściska, wkłada się go w futerał i wózek zajmuje naprawdę ba-, mało miejsca. Natomiast co mogę powiedzieć, jeśli jechalibyście na plażę, gdzie nie ma piachu, tylko to dojście do wody jest w miarę, powiedzmy, po jakiejś tam małej trawce, albo jest ono, albo ta plaża nie jest bardzo piaszczysta, jest ubita, spoko bajer, można próbować. Jeżeli ten piach jest jednak głęboki, a dojście do plaży, tak jak nad naszym polskim morzem, gdzie byłam, jest dosyć, y, jest dosyć duże, no to to jest po prostu trening fitness i dla mnie, i dla psa. I można te wszystkie kalamoty wziąć zwyczajnie pod pachę, wziąć sobie większą torbę i wydaje mi się, że będzie to zdecydowanie mniej wymagające wysiłku fizycznego niż ciągnięcie tego wózka ze sobą. Także na plażę nad polskie morze nie polecam. I to tyle w tym odcinku. Pa!